Spać to nie można teraz, bo jest dzień, trzeba zająć się pracą.
O, w niedzielę.
Niedzielę to sama jest robota. Dla kobiety nie ma niedzieli.
Daj łapę, daj łapę, daj, chodź tu. Cygan. Chodź.
A to on nie cygan, potem się inaczej nazywa.
Proper.
No właśnie.
Proper. Deszcz pada i nie ma żadnej roboty, jak deszcz pada.
Kiepska. Tak. I teraz szwagier, o, i jego robota. O, tutaj jest robota szwagra. No, na ile to ci starczy, szwagier?
Na zimę wystarczy.
Na zimę wystarczy? No, zobaczymy. Czy starczy na zimę?
Jak nie starczy, to zabraknie.
Teściowej.
Ty, ile co za grom kurwa z tym top kanałem jest?
A co jest, że tak kiepsko odbiera?
No.
A to już tutaj nie da rady poprawić.
A u Zieśka też to samo jest?
Jak tak samo, jak zmieniam częstotliwości.
Ty, a jakby ten wzmacniacz założył, to by to samo było?
Proper, o proper, no, robię. O, a kurwa,